Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na recenzję, na test jednej z najdroższych klawiatur, jakie miałem w ogóle okazję testować. Jest to produkt Roccat, model Skeltr. Klawiatura membranowa, która w zależności od sklepu kosztuje gdzieś w granicach pomiędzy siedemset a osiemset złotych. Oczywiście aktualne ceny znajdziecie w opisie tego filmu, zachęcam tam do klikania. A teraz przyjrzyjmy się produktowi Roccata, co ma do zaoferowania, dlaczego, mimo że to jest klawiatura membranowa, jest tak droga. Skeltr od Roccata to klawiatura pełnowymiarowa z osobnym blokiem numerycznym, przyciskami funkcyjnymi oraz dodatkowo przy lewej krawędzi pięcioma przyciskami Mac. To, na co należy zwrócić uwagę, to na fakt, że przy lewej, jak i przy prawej krawędzi na górze mamy dodatkowe cztery przyciski funkcyjne o dość dużym znaczeniu, ale o nich powiemy sobie troszeczkę bliżej za chwilę. Dodatkowe trzy przyciski funkcyjne są na dole tuż przy podpórku na nadgarstek. Jest to oczywiście klawiatura podświetlana, mimo że membranowa, z podświetleniem R G B, w zasadzie z pełną możliwością regulowania tego podświetlenia i to również w różnych strefach, bo możemy osobno zarządzać bokami, osobno przyciskami. Tutaj jest spore pole do popisu, ale o tym trochę więcej przy okazji omówienia oprogramowania. Ważnym elementem tej klawiatury jest wsparcie dla Bluetooth w standardzie trzy zero. Mamy możliwość sparowania naszego telefonu i łatwego odbierania rozmów dzięki przyciskom, które znajdują się przy lewej krawędzi do góry klawiatury, ale warunek jest jeden, musi być podpięty zestaw headset słuchawkowy, słuchawki i mikrofon z tyłu samej klawiatury. Jeżeli chcemy również słyszeć komputer, to i samą klawiaturę należy podpiąć oczywiście do komputera z łączami mini jack, które są na przewodzie. Z kolei po prawej stronie przy prawej krawędzi mamy dwa przyciski, jeden umożliwiający nam przełączanie się pomiędzy trybem klawiatury P C a klawiatury Bluetooth w naszym smartfonie czy tablecie oraz dodatkowo przycisk umożliwiający wywołanie oprogramowania, które umożliwia nam zarządzanie wszystkimi funkcjami samej klawiatury. Z tyłu klawiatury mamy dwa porty, jeden to jest port U S B, który umożliwia nam ładowanie telefonu, natomiast to ładowanie nie odbywa się szybko, bo tutaj mamy standardowe parametry, czyli pięć woltów i zero przecinek pięć ampera, dosyć niski prąd, więc telefon będzie się ładował dość długo, oraz złącze na trzy i pół milimetra czteropolowy mini jack, który musi być podłączony, jeżeli chcemy korzystać właśnie z opcji rozmowy przez nasz headset i klawiaturę z wykorzystaniem klawiatury. Mamy tylko jeden przycisk Windows, który oznaczony jest logo producenta, natomiast drugi przycisk został zastąpiony przyciskiem funkcyjnym, który umożliwia nam wybieranie dodatkowych opcji, między innymi multimedialnych z przycisków funkcyjnych. Klawiatura została wyposażona w dość duży i bardzo wygodny podpórek pod nadgarstki. Muszę przyznać, że on swoją rolę spełnia znakomicie. Mamy oczywiście możliwość jego odpięcia, ale nie polecam.
Widzimy z tyłu centralnie wyprowadzony przewód, a na dole klawiatury przede wszystkim sześć dużych gumowych podkładek antypoślizgowych. Mamy również nóżki, które umożliwiają nam zmianę kąta nachylenia klawiatury i tu należy się pochwała producentowi, ponieważ same nóżki również posiadają gumę, która zapobiega ślizganiu się klawiatury po blacie stołu. Osobne elementy antypoślizgowe ma nawet podstawek pod nadgarstki. Tego, czego tutaj zabrakło, to możliwości aranżacji tego grubego kablowania. Podejrzewam, że to właśnie jego grubość była sprawcą, że nie możemy sobie go puścić z któregoś boku. Oraz klawiatura nie posiada również systemu chroniącego go na wypadek zalania. Oprogramowanie, które tutaj mamy, jest Wam doskonale znane, bo to jest Roccat Swarm, które już widzieliście przy okazji omawiania myszki Roccat Kova i zobaczycie na pewno przy okazji kolejnych testów firmy Roccat, produktu firmy Roccat. Przechodzimy sobie do ustawień klawiatury i tutaj ponownie mamy w zasadzie takie cztery zakładki. Pierwsza z przypięciami. Tutaj mamy zgromadzone najważniejsze funkcje, które możemy przypinać z poszczególnych pozostałych zakładek poprzez kliknięcie takiego tego zszywacza, spinki, no nieważne. I mamy między innymi przede wszystkim możliwość włączenia efektów dźwiękowych, na przykład na użycie poszczególnych klawiszy, zmianę profilu, wybór makr, dowolna personalizacja w zasadzie tego ustawienia. Mamy możliwość personalizacji efektów związanych z podświetleniem samej klawiatury. Na chwilę wjedziemy sobie jeszcze do góry. Tutaj są opcje w zasadzie standardowe, bo między innymi możemy ustawić sobie opóźnienie powtórzenia poszczególnych klawiszy w trzech poziomach, częstotliwość tego powtórzenia, no a także dodatkowe opcje i wypróbowania, jak ich zmiana wpływa na zachowanie samej klawiatury. Widzimy również ustawienia Bluetooth. To są ustawienia, które pozwalają łączyć się klawiaturze z naszym smartfonem, tabletem w celu wykorzystania klawiatury jako klawiatury Bluetooth do smartfona. No oczywiście możemy sobie zresetować wszystkie ustawienia, a także obejrzeć w zasadzie nic tak naprawdę nie wnoszący film odnośnie tutorial klawiatury, ale bardziej to rozpakowanie jak jakikolwiek przydatny poradnik. Przypisane klawisze. Tutaj oczywiście nie inaczej mamy możliwość zmiany ustawienia w zasadzie każdego z klawiszy. Mamy możliwość tworzenia makr, dodawania nowych, no oraz zmiany zachowania się poszczególnych dodatkowych ustawień związanych z klawiaturą, na przykład tych przycisków funkcyjnych na dole klawiatury. I oczywiście osobną zakładkę stanowi opcja zmiany ustawień podświetlenia klawiatury. Możemy korzystać z ustawień predefiniowanych, wybierać pomiędzy pełnym podświetleniem, wyłączyć oczywiście podświetlenie, włączyć tryb oddechu, bicia serca, a także dosyć ciekawa funkcja Live Heatmap. Im szybciej będziemy uderzali na poszczególne klawisze, tym też i samo podświetlenie będzie się zmieniało. Ja zdecydowanie bardziej preferuję statyczne podświetlenie, ewentualne jego całkowite wyłączenie. Tych opcji jest dosyć dużo. Dodatkowo możemy na dole sobie zas-, zastosować automatyczne ustawienia. Dzięki temu zaraz po wprowadzeniu jakichkolwiek zmian one są widoczne, odczuwalne na klawiaturze. Tutaj należy również podkreślić, że wybierając tryb własny mamy możliwość zmiany koloru podświetlenia różnych sekcji na klawiaturze i wybrania koloru nam odpowiadającego. Warto również przejść do zakładki Swarm Connect i to jest opcja, która umożliwia nam podłączenie z kolei klawiatury do naszego smartfona celem wyświetlenia najważniejszych parametrów pracy. Warunek jeden, tak jak widzieliście na ostrzeżeniu, zarówno smartfon, jak i nasze oprogramowanie musi znajdować się w obrębie tej samej sieci Wi-Fi. Polecam również, żeby zasięg był dosyć dobry, bo inaczej możecie mieć problemy z łącznością. Jak na klawiaturę dla graczy przystało, Roccat Skeltr również wspiera anti-ghosting, ale jeżeli liczycie, że w cenie osiemset złotych dostaniecie N-key Rollover, niestety przeliczycie się. W zasadzie, jeżeli chodzi o klawiaturę z literkami, to max, co tutaj możecie osiągnąć, to jest six key rollover. Natomiast są również kombinacje, które pozwalają na wciśnięcie większej ilości klawiszy, na przykład klawiszy W, S, A oraz D oraz dodatkowo cyferek. Także ten anti-ghosting jest tutaj troszeczkę rozszerzony ponad te six key rollover, ale sześć klawiszy to tutaj standard. I to jeszcze w zależności od tego, którą kombinację klawiszy wybierzemy. Żeby połączyć smartfona z komputerem i skorzystać z możliwości, jakie daje oprogramowanie Roccat Swarm zainstalowane również na naszym telefonie, obydwa komputery muszą znajdować się w tej samej sieci. Korzystamy z wyszukiwania, które jest w programie i następnie musimy poczekać na wykrycie naszego komputera. Jeżeli ten jest wykryty, klikamy go i dosłownie po chwili zostaniemy poproszeni na komputerze jeszcze o akceptację połączenia. Jeżeli akceptujemy, oczywiście, to oprogramowanie dosłownie w chwilkę jest połączone. To jest czynność jednorazowa, którą wystarczy wykonać raz, a po chwili zostaną wyświetlone parametry pracy naszego komputera. W zależności oczywiście od sprzętu, jaki posiadacie, nie mówię tu tyle o samym smartfonie, co o komputerze, czy będzie to platforma Intel czy A M D, dostępne są różne opcje. Możemy między innymi regulować głośność systemową, możemy sterować sobie odtwarzaczem multimedialnym, włączać, wyłączać mikrofon, ale przede wszystkim w trybie monitorowania, sobie do niego przejdziemy, widzimy podstawowe parametry pracy komputera i tutaj możliwość, e, tych wyświetleń jest też zależna, czy to jest platforma Intela czy A M D.
Tutaj widzicie zużycie pamięci RAM, wykorzystanie pamięci RAM, wykorzystanie sieci, obciążenie procesora, temperatura procesora oraz taktowanie procesora. Dodatkowo możecie widzieć również temperaturę na przykład karty graficznej czy prędkości obrotowe wentylatorów. Tutaj dużo zależy, tak jak mówię, od platformy, jaką posiadacie, czy jest to Intel czy A M D. To nie wszystko, co potrafi oprogramowanie zainstalowane na telefonie. Przechodzę sobie od razu, pomijam większość opcji i przechodzimy do oprogramowania. Tutaj, moi drodzy, w zakładce oprogramowanie, no włącz się, mamy listę gier, jak i programów. Programów tutaj nie mam wyszukanych, mam same gry, bo programy mi są niepotrzebne, które mogę uruchomić korzystając z aplikacji. Wystarczy w tym momencie na smartfonie wybrać dowolną grę, a ta zostanie na komputerze uruchomiona. W zestawie dostajemy dodatkowo dwa przewody. Jeden to jest przewód U S B, micro U S B, który podłączamy z tyłu klawiatury, a który umożliwia ładowanie smartfona. Ja tutaj przełą-, teraz mam podłączony przewód inny, który posiada dodatkowo woltomierz i amperomierz i sprawdzimy sobie parametry ładowania. Podłączamy nasz smartfon, smartfon od razu jest ładowany. No i zobaczmy, wygasimy sobie jeszcze ekran na parametry tego ładowania. No i tak jak widzicie, to jest pięć voltów około i około zero przecinek pięć ampera, czyli standard dla U S B. Niestety takim prądem nie zasilimy na przykład zewnętrznych dwójpółcalowych dysków, one się po prostu nie odpalą. Drugim przewodem dołączonym do klawiatury jest przewód mini jack trzy i pół milimetra czteropolowy, który umożliwia nam podłączenie naszego telefonu i później w efekcie korzystanie z niego i odbieranie połączeń dzięki wbudowanym przyciskom. Ale warunek jest taki, że tutaj musi być do tych złączy podłączony dodatkowo zestaw słuchawkowy, jakiś headset. Dzięki temu będziemy dopiero mogli prowadzić rozmowy. Problem z tymi kablami jest taki, że w zależności od tego, jaki smartfon macie, ponieważ złącze micro U S B jest kątowe, w tym przypadku na przykład nie jest możliwe podłączenie jednoczesne zarówno kabla mini jack, jak i micro U S B do smartfona. Do odbierania połączeń głosowych korzystamy z przycisków po lewej stronie klawiatury. Przycisk z symbolem telefonu i klawiatury przy prawej krawędzi z kolei Skeltr umożliwia nam szybkie przełączanie pomiędzy trybem klawiatury dla P C, kiedy ta ikona jest niepodświetlona, oraz klawiatury dla smartfona, co umożliwia nam na przykład szybkie odpisywanie na S M S-y czy jakiekolwiek tworzenie tekstów na telefonie. Jeżeli chodzi o gry, to tutaj klawiatura Roccata sprawdza się dobrze, natomiast no wciąż jest to klawiatura niestety membranowa. W tej cenie myślę, że tutaj chyba każdy z nas oczekiwałby jednak mechanika. Jeżeli chodzi o samo działanie klawiszy, to przede wszystkim no, klawiatura jest cicha, jak na membranówkę przystało. Klawisze są dosyć płaskie, ale ich skok jest taki powiedzmy średni. On nie jest ani głęboki, ani płytki, jak na przykład w przypadku laptopów. Jest wyraźnie wyczuwalny moment, kiedy ten klawisz już dotyka samego dołu i kiedy jest dany klawisz rejestrowany, ruch jest aktywowany, z tym nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli chodzi o przyciski dodatkowe, funkcyjne, to tutaj ich korzystanie, korzystanie z nich nie nastręcza żadnego większego problemu. Natomiast przydałoby się troszeczkę inaczej rozwiązać kwestię przycisków multimedialnych, na przykład zrobić je osobno lub zam-, lub zamienić po prostu funkcjonalność, że klawisz F jeden, F dwa, F trzy byłyby aktywowane przy jednoczesnym przytrzymaniu przycisku funkcyjnego, a żeby klawisze odpowiadające na przykład za regulację głośności były dostępne od razu od ręki, bo wtedy nie będziemy musieli, czy nie musielibyśmy odrywać niepotrzebnie sobie gdzieś tam drugiej ręki. Moja ocena tej klawiatury końcowa jest taka. Mamy do czynienia z produktem bardzo dobrze wykonanym, funkcjonalnym, poza kilkoma uwagami odnośnie funkcjonowania oprogramowania i jego łączności z naszym smartfonem większych uwag nie mam. Natomiast nic nie usprawiedliwia tak wysokiej ceny w przypadku klawiatury membranowej. Ta dodatkowa funkcjonalność może być traktowana jako plus, ale na pewno nie taki, żeby ta klawiatura kosztowała pomiędzy siedemset a osiemset złotych. Moim zdaniem tutaj pod tym względem producent troszeczkę jednak za wysoko wycenił ten produkt i w mojej ocenie klawiatura Roccat Skeltr powinna być dwieście trzysta złotych minimum tańsza, bo bądź co bądź wciąż jest to membranówka. Moi drodzy, ode mnie to jest na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli film się podobał, łapki w górę. Pamiętajcie, aktualne ceny tej klawiatury znajdziecie w opisie tego filmu. A ode mnie to jest na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej.